Siemanko, z tej strony Jacek i pyknę sobie jeszcze boksika Adrenalyn FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć w poszukiwaniu czegoś ciekawego. Może autografik, może limicik, a zobaczymy. Nie będę rozbijał tego na dwa filmy. Szybko machnę całego pięćdziesiątaka. Nie ma to się nad czym rozczulać. Zobaczymy, czy jeszcze coś da się fajnego wyjąć. Może jakiś limicik w końcu wpadnie. Dziwnie odwrócone. Fansik. Blue. Road to World Cup. Bazóweczki. pięć kart w saszetce na początek. Dziwne, dziwny układ. Co tu mamy? Tu mam z kolei chyba siedem kart, albo nie wiem ile. Chyba siedem. Baza. Titan. O, Vini. Akurat Viniego mi brakowało. I Legend Silver Lucio. Akurat Vini to był jedyny Elite, którego nie miałem. Także się przyda. Tu mamy Silver Tchouaméni. Tu mamy Blue. Tu mamy Dominator. Baza. Logo P S V. I jest Redzik Ishak. I jest Silver. Bazóweczki zapewne. Tchouaméni. Tu mamy Blue Rodrigo i Mopaj.
No ciekawe, czy coś jeszcze tu będzie jakaś tarcza. Czy coś fajnego jeszcze wypadnie. Lamin i Oblak. Od chyba Silvera Oblaka nie miałem. Miałem różne kolory Oblaka, ale Silvera chyba nie było. Tu mamy co? Lewis-Skelly. Tu mamy Blue, Barrios i Legend Schneider. Basóweczki. Logo Marsylii. Czerwony Kulusevski i Sane. Kulusevski i Ishak czerwony to często, często się trafia. Przynajmniej mi. Basóweczki. Silverek. Szoboszlaj Blue. Cucurella. Basóweczki. Titan Araujo. Pink Rafinha i Carva, Carvajal. No. Blue Zamorano i Puli Silver. Jakaś tutaj jest karta Jewel. Tu mamy Martineza, Julian Alvarez i Pirlo. FIFA, Pickford, Blue Undav i Emery. Zaire Emery.
No, Golden Baller i logo Realu. Ciekawe, czy w przyszłorocznej edycji też będą autografy, czy nie. Z Realu Alexander Arnold. Chyba mam. Ciekawe, ile będzie Golden Ballerów w boksie. Nieraz jest jeden, nieraz trzy, cztery się zdarzały. I tu mamy co? Harry Kane. Tu mamy Blue Jesus i Burkardt. Ostatnio strzela ładnie brameczki Burkardt z Eintrachtu. Dobry zawodnik się z niego robi. Magican. Red Aguero i Silver Emiliano. Puli, Blue Courtois, Silver Figo. Dominator, Rafinha i Alvarez. Robert, Dominator, Blue, Due i Odegaard, Silver. Logo Al Nassr. Widzę. Wirtz i czerwony Van Dijk. Też już chyba posiadam czerwonego Van Dijk'a. Sporo tych czerwonych się właśnie powtarza. Due, Blue Rogers i Silver Saka.
Alvarez. U, czerwony Messi. Mam już akurat takiego Leo. I tu mamy Silver Højlund. Chyba nie posiadam. Messi fajny, czerwony, ale powtóreczka. Mógłby być jakiś na przykład green. Foden. Niebieski Mbappe. I Kunia. Tu będzie jakiś Jewel. Titan. Mbappe. I o, Laudrup. Akurat nie miałem tego Laudrupa. Jeszcze Van Nistelrooy jakby się trafił też na takich silverków. To też by było fajnie. To jakiś blue widzę będzie. Ronaldo już taki był dzisiaj. Araujo i Gabbia. Dobra. Drugie dwadzieścia pięć. P S V też już chyba było. Czerwony Taylor i Barcola. Menu. Niebieski Maldini. McAllister. Griezmann. Czerwony Mane. De Paul. Olmo. Niebieski Bastoni. O, i Van Nistelrooy. Tej karty też potrzebowałem.
To jakiś Joel chyba będzie. Titan Marquinhos. Joel Alisson. Mam już wszystkie te Joele. Barella. Na razie bez szału. No ale zobaczymy, co dalej. Base. Dominator. Blue Oyarzabal i Nico Williams. Też chyba go nie miałem. W takiej wersji przynajmniej. Podstawowej. Tu będzie jakiś chyba Pink Van Dijk, dobrze widzę. Eintracht. Tak, Van Dijk Pink. I Oyarzabal. Czyli chyba już wszystkie karty Pink, jakie miały być. Ale chociaż to nigdy nie wiadomo. Koundé, niebieski Williams i Silver Bastoni. Golden Baller. Drugi. Dominator Wirtz. Zobaczymy. Powtórka czy nie? Tu mam Maldiniego. Vini. W sumie to nie pamiętam, czy go mam, czy nie. Ale Golden Ballery z Realu. Magician. Blue Barella. Araujo. <clears throat> Magician. Rudiger. Mbappé. Dominator. Blue Nistelrooy i Rogers. Mbappé i Cristiano Ronaldo i Henrik Larsson Red.
Titan, Blue Griezmann, Rodrigo de Paul. Bazóweczki, Dominator, Di Marco i Red Hato. Magican, Blue McAllister i Pique. Jest karta Joel, to jest Magican, tu mamy Haalanda i Kolo Muani. Salah, Barcola i Maignan. Jeszcze zostało z pięć sześć saszetek. Zobaczymy, może jeszcze coś zaskoczy. Dominator, Mbappé, Redzik, Saka. pięć saszetek, sześć. Gambia Blue i Hakimi. Co tu mamy? Red. Højlund Red. Messi, Blue Laudrup i Enzo Fernandez. Trzy saszetki jeszcze.
Czy jeszcze czymś ten boksik zaskoczy? No tu jest tarcza, Jewel, Saka, Enzo i Quenda. Dwie ostatnie saszety. Titan, Blue, Cunha i Pedri. No i ostatnia saszeta. Zobaczymy. E, tu będzie chyba pink. Rabiot i pink Foden. Phil Foden pink. No więc tak wygląda ten boksik. Co tutaj mamy? No, ile było redów? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście redów. No w tym najciekawszy no to Messi. Dwie, dwie karty Golden Baller z Realu, Vini i Trent. I trzy karty Pink. Foden, Van Dijk i Rafinha. Nie było limitu, nie było autografu. Trochę kart mi doszło. No ale tak to wygląda. Bez, bez rewelacji jakichś szczególnych. Boksik taki sobie, szczerze powiedziawszy. No ale mówię, trochę kart podochodziło. To to wszystko. Dzięki i cześć.